Ja o tej elektrowni słyszę już od 11 lat i tam w zasadzie wszyscy są przeciwni, ale ten przedsiębiorca nie rezygnuje.
Czy ja powiem w ten sposób, jeżeli chodzi o tą elektrownię, ja tak jak zawsze mówię, ja chcę być, prawda, szczery. Ja nie znałem tego tematu. Dopiero pojawił się on po tym, jak widziałem wywiad pana redaktora w Supernowościach. A później protest pana prezydenta Mielca, wystąpienie do mnie pana wójta gminy Mielec i ja w tej chwili wystąpiłem do czterech instytucji, prawda, żeby zajęły stanowisko, czyli Wody Polskie, RDOŚ w Rzeszowie, <coughs> Wody Polskie w Krakowie i chyba Państwowy Inspektor Sanitarny w Mielcu, żeby się ustosunkowały do mojego pisma. Ja w ślad za tym będę tutaj solidarny z samorządowcami, czyli z opinią pana prezydenta Mielca, z opinią pana wójta gminy Mielec i będę ich wspierał w tych działaniach, żeby do tego nie doszło.
A konkretne działania, bo tutaj pan pismami podesłał.
Czy ja na razie, prawda, ja dopiero pisma dostałem w tej chwili i odpisuję te świeże, prawda? Dopiero zobaczymy, prawda, jak otrzymam, bo to jest chyba z wczoraj czy z przedwczoraj pisma.
Proszę zobaczyć, 20 sierpnia.
No, tak, więc one poszły dopiero, więc stosuję się, prawda, dalej, zobaczę, jakie odpowiedzi dostanę.
Mhm. Dlaczego pan, jak to powiem, krytykuje te plany?
Czy ja krytykuję na razie na podstawie tego, na razie na podstawie moich rozmów tutaj w tym biurze i rozmów telefonicznych z panem wójtem gminy,
No bo jest kilka takich aspektów. Po pierwsze, ludzie się boją powodzi, bo poziom wody się podniesie.
tak, podniesie.
Drugie, uderzy to w zwierzęta, w ryby szczególnie i w florę, faunę generalnie.
Mhm. Tak. Czyli generalnie mówiąc ochrona środowiska.
No i ujęcie wody na mieszkaniu.
Ujęcie wody, tak jest.
To jest chyba najważniejsza rzecz.
Tak. Mhm. Dlatego no, nie możemy, prawda, oczywiście elektrownia, elektrownia, prawda, ale nie możemy spraw związanych z, nazwijmy być może nawet z poprawą dostępności do energii elektrycznej, choć według mnie jej nie brakuje w tej chwili, kosztem tę inwestycję realizować kosztem środowiska, kosztem ludzi. Ale konkretne działania, prawda, dopiero po udzieleniu informacji, jak mi te cztery instytucje informacji udzielą.